Cześć, z tej strony Krzyklis z domowego survivalu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o zasadzie trójek w nowoczesnym survivalu. Zapraszam. Moi drodzy, w jednym z ostatnich filmów, w którym swoją drogą chyba testowałem nowe powitanie na kanał, nie sprawdziło się, więc wracamy do starego, mówiłem o czymś, co nazywa się zasadą trójek. Jest to taka zasada stosowana w tradycyjnym survivalu do określenia naszych priorytetów survivalowych. I ta zasada mówi, że możemy wytrzymać, przeżyć trzy minuty bez tlenu, trzy dni bez wody i trzy tygodnie bez żywności. Chciałbym dziś omówić z Wami tę zasadę w szerszym kontekście nowoczesnego survivalu. Dla osób, które słyszą to pojęcie nowoczesnego survivalu po raz pierwszy i chciałyby się dowiedzieć coś na temat więcej, no to tu jest osobny materiał na ten temat. W dużym skrócie jest to filozofia przygotowywania się na sytuacje awaryjne w taki sposób, żeby to, co kupimy, zrobimy, nauczymy się, zdobędziemy, służyło nam nie tylko w sytuacjach awaryjnych, lecz także na co dzień, dzięki czemu nie stracimy, nawet jeśli nic złego się nie stanie. W kontekście nowoczesnego survivalu troszkę tę zasadę trójek rozbudowaliśmy i opisaliśmy ją w Encyklopedii Nowoczesnego Survivalu. Link jest w opisie pod filmem, w sposób następujący. Przeciętny człowiek może przeżyć mniej więcej trzy sekundy, gdy podejmie głupią decyzję ze względu na brak opanowania, trzy minuty bez tlenu lub powietrza, ale także w zimnej wodzie, trzy godziny bez odpowiedniego ubrania, schronienia, ognia, trzy dni bez wody, trzy tygodnie bez jedzenia, trzy miesiące bez kontaktu z innym człowiekiem. I tak jak w tradycyjnym survivalu, tak i tutaj ta zasada pokazuje nam kierunki, co powinniśmy zrobić, żeby być gotowi na sytuacje awaryjne, ale pokazuje też w kolejności od najważniejszych. Zaczynamy od tych trzech sekund. Trzy sekundy będziemy żyć, kiedy podejmiemy jakąś głupią decyzję w pośpiechu, bez opanowania, bez rozejrzenia się, bez podjęcia właściwej decyzji, bez zatrzymania się w celu podjęcia właściwej decyzji. Na przykład wejdziemy po prostu na przejście dla pieszych na czerwonym, nie patrząc. Na nic zdadzą się wszystkie nasze przygotowania, zestawy, akcesoria, gadżety, zapasy, jeśli zostaniemy zmieceni z planszy przez ciężarówkę z gruzem. Logiczne. A więc podstawową rzeczą, którą musimy robić w sytuacjach awaryjnych, ale też przygotowując się na nie, jest po prostu myśleć. Myśleć. Oczywiście to myślenie czasami nie trwa trzech sekund, może trwać trzy tygodnie, może trwać trzy godziny oglądania kolejnych filmów z żółtymi napisami na YouTubie. Nie róbcie tego. Lepiej korzystajcie z porządnych naukowych źródeł, na przykład z artykułów w recenzowanych czasopismach naukowych. Bezmyślność jest może niewiodącą, ale jedną z najważniejszych przyczyn śmierci w naszym kraju, zwłaszcza bezmyślność na drogach, na ulicach. I dlatego zaczynamy od zasady zalecającej myślenie. Drugi w kolejności punkt to jest to, że człowiek może wytrzymać trzy minuty bez tlenu, ale także trzy minuty w zimnej wodzie, na przykład jak wpadnie do przerębla, nie? No i akurat umiejętność wychodzenia z przerębla to jest umiejętność, powiedziałbym, bardziej z tego tradycyjnego survivalu. Natomiast patrząc z perspektywy survivalu nowoczesnego, chcąc uniknąć wpadnięcia do przerębla, po prostu Cofnij się do poprzedniego punktu i myśl. W sensie, no, nie wchodź na lód, jeśli nie wiesz, jak jest gruby. Nie wchodź na lód, jeśli wydaje ci się, że jest gruby, a tak naprawdę nie jest gruby. A w ogóle dla bezpieczeństwa najlepiej wcale nie wchodź na lód. A jeśli już musisz wchodzić, to rób to w taki sposób, żebyś był w stanie w razie czego z tego przerębla, czy z tego lodu, który pod tobą się zawali, czy z tej wody, kiedy ten lód pod tobą się załamie, jakoś w miarę szybko wydostać. Żebyś potem mógł błyskawicznie zdjąć ubranie, założyć suche, rozpalić ogień i się ogrzać, na przykład, nie? Ja się nie będę tu wymądrzał, że znam się na metodach wychodzenia z wody w zamarzniętym jeziorze, bo się nie znam, ale to, co ja bym zrobił, to po pierwsze unikał takiego ryzyka, a po drugie, jeśli już to ryzyko musiałbym podjąć, to starałbym się właśnie mieć te dodatkowe zabezpieczenia. Zapas ubrania na brzegu, na zapalniczkę albo zapałki, najlepiej zapalniczkę, żeby efektywnie móc szybko, błyskawicznie rozpalić ogień, podpałkę, może nawet naszykowałbym sobie paliwo, żeby to ognisko mogło się czymś zająć, nie? To, to zajmie, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, w zależności od tego, w jakiej sytuacji jesteśmy, ale zwiększy znacząco twoje bezpieczeństwo. A jeśli chodzi o tlen, no to cóż, jak nie będziecie mieć tlenu, to po prostu umrzecie rzeczywiście po trzech minutach, w sensie, no może nie po trzech, może po pięciu, może po siedmiu, to też zależy od temperatury, od tego, w jakim stanie jesteście, w jakim zdrowiu, wasz mózg po prostu zacznie obumierać. Ale tu nie chodzi tylko o to, żebyśmy mieli czym oddychać, żebyśmy mieli ten tlen. Chodzi także o to, żebyśmy chronili nasze drogi oddechowe przed innymi czynnikami, które mogą nas bezpośrednio albo pośrednio w dłuższej perspektywie zabić. Albo nawet nie tyle zabić, co doprowadzić do rozstroju zdrowia. Chodzi na przykład o gazy, o szkodliwe chemikalia, które są w powietrzu. W krótszej perspektywie, na przykład jeśli będziesz mieć do czynienia ze skażeniem chemicznym twojej okolicy, to jest jeden z najczęstszych przykładów katastrofy, o której wspominamy, bo to się może zdarzyć praktycznie u każdego z nas. Tu po tej drodze za moimi plecami może jechać cysterna z chlorem, który się, która się wywróci i skazi całą naszą okolicę, nie? Więc muszę mieć coś, co będzie chronić moje drogi oddechowe przed tym właśnie chlorem. A czym mam je chronić? No po prostu maską albo półmaską przeciwgazową z odpowiednim wkładem, odpowiednim filtrem, to znaczy odpowiednim, po pierwsze, żeby był w okresie trwałości, w okresie ważności, a nie przeterminowany od pięciu lat, a po drugie, żeby był wyprodukowany właśnie do ochrony przed takimi zanieczyszczeniami, przed takimi skażeniami, jakich się obawiam. Proste. Ale zanieczyszczenia wchłaniane przez drogi oddechowe mogą nam też zaszkodzić w dłuższej perspektywie. Na przykład smog. Zanieczyszczenie powietrza w Polsce przyczynia się, o ile dobrze pamiętam, do kilkudziesięciu tysięcy przedwczesnych zgonów rocznie. Co znaczą przedwczesne zgony? Znaczy to, że ktoś mógłby żyć do dziewięćdziesięciu pięciu lat, a dożył do osiemdziesięciu dziewięciu, sześć lat życia mu zabrał ten smog, to zanieczyszczenie powietrza. Tak? A więc też budujmy nasze zabezpieczenia przed tym właśnie czynnikiem. Jeśli dużo czasu spędzamy na świeżym powietrzu, w sezonie, kiedy jest najgorsze zanieczyszczenie powietrza, najgorsza jego jakość, no to sobie kupmy maskę przeciwsmogową albo zwykłą maskę przeciwpyłową F F P dwa, F F P trzy, która ogromną część tych zanieczyszczeń zatrzyma i będzie chronić w ten sposób nasze płuca. Jeśli boimy się o jakość powietrza w pomieszczeniach, no to kupmy sobie oczyszczacz powietrza do mieszkania albo zastosujmy wentylację mechaniczną z odpowiednim filtrem na nawiewie. Dzięki temu my będziemy bezpieczniejsi, nasze dzieci też się będą lepiej rozwijać. Wiecie, że dzieci, które żyją w zanieczyszczonym powietrzu, rozwijają się gorzej niż ich rówieśnicy z czystszych miejscowości? Tragedia!
My sami na te dzieci nasze te tragedie ściągamy. Kolejna trójka. Trzy godziny może przeżyć człowiek bez odpowiedniego ubrania, albo schronienia, albo chociaż ognia. No wiadomo, że nie w każdej sytuacji ten ogień się przyda, ale jeśli jest zimno i jesteś źle ubrany i nie masz ognia, no możesz zamarznąć. Może nie od razu w trzy godziny, ale te trzy godziny wystawienia na zbyt niską temperaturę mogą sprawić, że nie będziesz w stanie dalej iść, że nie będziesz w stanie nic więcej ze sobą zrobić i po prostu siądziesz i zaczniesz umierać. Może cię ktoś uratuje, może nie. Skandynawowie mówią, że nie ma czegoś takiego jak zła pogoda, może być co najwyżej nieodpowiednie ubranie. Jaka jest lekcja z tej trójki dla nas w nowoczesnym survivalu? Ano taka, żeby mieć po prostu odpowiednie schronienie. Że jak już sobie zakładamy przetrwanie na działce, to zbudujmy tam cokolwiek, nie, nawet niech tam stoi przyczepa kempingowa. Przyczepa kempingowa będzie doskonale chronić Was przed, przed wiatrem i śniegiem i przed deszczem, czego nie zrobi, albo co będzie robić gorzej, namiot z gałęzi. Plus, co więcej, ta przyczepa tam już jest, a namiot z gałęzi będziecie musieli dopiero zbudować. I naprawdę, jeśli zakładasz, że będziesz budować sobie namiot z gałęzi, to się zastanów, czy w tym obszarze, w którym mieszkasz, rzeczywiście rosną odpowiednie drzewa. Na Mazowszu prawie nie ma tych świerków, z których miałem robić ten szałas z gałęzi. No to, to nie zrobię go sobie, tak? Czyli muszę myśleć o innych sposobach schronienia się przed niekorzystnymi czynnikami atmosferycznymi. A jeśli już mi się nie uda schronić, albo moje schronienie będzie się składało, nie wiem, ze sznurka rozpiętego między dwoma drzewami, na który przykleję sobie folię N R C, bo to będzie wszystko, co przy sobie mam. Mam bransoletkę z parakordem, mam koc termiczny w, na przykład w apteczce w E D C i sobie zrobię tylko to, to żebym później mógł się ogrzać za pomocą tego ognia, o którym też jest mowa właśnie w tym punkcie. A zatem schronienie na sytuacje awaryjne, schronienie na czas, kiedy będziemy przebywać poza domem, ma znaczenie bardzo ważne. Ważniejsze niż kolejna trójka. A brzmi ona: trzy dni bez wody. Możemy przeczekać, przetrwać trzy dni bez wody. Jeśli nie mamy wody, nasz organizm zacznie cierpieć dość szybko. Już po kilku godzinach będziemy czuć pierwsze objawy, pierwsze skutki odwodnienia. I być może nie umrzemy po trzech dokładnie dniach, tylko po pięciu, może po dwóch. To będzie zależało od tego, co robimy, jak się ruszamy, w jakim jesteśmy też, w jakiej temperaturze, jak dużo tej wody tracimy. Ogromne ilości wody organizm traci pocąc się, ale organizm traci też wodę w mroźnych temperaturach, ponieważ powietrze, które wciągamy do płuc, jest bardzo suche, a żeby no, płuca mogły działać, to to powietrze musi być najpierw wilgotne, więc oskrzela i górne drogi oddechowe nawilżają to powietrze, potem wydychamy to powietrze z tą parą wodną i tracimy ją bezpowrotnie. To dlatego się robią potem sople pod nosem na przykład. Tej wody nie odzyskamy. I dlatego właśnie po trzech dniach bez wody będziemy po prostu w czarnej. I to oznacza, że jak już masz tę maskę przeciwgazową, no to musisz zadbać o odpowiedni sprzęt, o odpowiednie metody do uzdatniania wody. Uzdatnianie wody to jest temat bardzo szeroki. W skrócie gotowanie, filtry, tabletki do uzdatniania, do dezynfekcji. Metod jest mnóstwo. W zasadzie wypadałoby zrobić na ten temat osobny materiał, więc nie będę się w to teraz zagłębiał. Jak go kiedyś zrobię, to tu wyjedzie karta. Jak nie zapomnę. Jak zapomnę, jak ktoś będzie oglądał ten film w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, napiszcie proszę w komentarzu pod filmem: jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Krzysztof, gdzie jest film o uzdatnianiu wody?
Może już będzie. Kolejna trójka. Trzy tygodnie przeżyjemy bez żywności. Nasz organizm zacznie umierać z głodu dopiero powiedzmy po trzech tygodniach. Niech będzie, że po czterech, niech będzie, że po czternastu dniach, to nie ma większego znaczenia, ale zwróćcie uwagę, jaka jest skala. Trzy dni bez wody, trzy dni bez wody, o tak, trzy dni bez wody, tak długo bez żywności. Trzy dni bez wody, tyle bez żywności, czyli dużo dłużej wytrwamy bez żywności. A zatem woda jest dla nas ważniejsza niż żywność, czyli w pierwszej kolejności powinniśmy zadbać o możliwość picia wody, w sensie, żeby mieć tę wodę, żeby mieć jej zapas, żeby móc ją uzdatniać, a dopiero w drugiej kolejności skupiać się na tej żywności. W tradycyjnym survivalu mówi nam to: najpierw zadbaj o źródło wody, a potem staraj się zdobyć żywność. W nowoczesnym survivalu ta zasada mówi nam po prostu o tym, że tej wody będziemy potrzebować więcej, szybciej i częściej. Do samego picia potrzebujemy dwa trzy litry wody, a jeśli chodzi o gotowanie, przygotowanie posiłków, jeśli chodzi o mycie, spłukiwanie w toalecie, to się robią dziesiątki, dziesięć piętnaście litrów na osobę dziennie. Ogromne ilości wody. A żywności też potrzeba, tylko żywność jest mniej ważna. Dlatego właśnie pierwszą podstawową rzeczą, którą należy zrobić, gdy zabraknie prądu, kiedy zostanie wyłączone zasilanie, to jest napełnić wannę wodą. Był osobny materiał na ten temat, co trzeba robić, kiedy zabraknie prądu. Tutaj możecie go zobaczyć, bo jak nie ma prądu, to zaraz też nie będzie wody w kranach, więc jak najszybciej musimy zrobić jak największy zapas tej wody na później. Ale wiecie, że w punkcie o żywności chodzi nie tylko o zapas jej, czy o, o żywność, którą gdzieś pozyskamy, lecz także o możliwość jej przygotowania do spożycia. Jak ktoś ma sad i ma tam, nie wiem, jabłka czy śliwki, to sobie może pozbierać i zjeść, nie? Tylko trzeba je umyć. Natomiast jeśli ktoś ma kury, to trzeba te kury najpierw zabić, oskubać, ugotować, dopiero potem można jeść, nie? O ile zabić i oskubać można bez prądu, gazu i ognia, no to ugotować bez ognia jest trudno. A zatem, jeśli masz w zamrażarce jako zapas żywności wieprzowinę, której się nie jada na surowo, no to zadbaj o to, żebyś też miał sprzęt do przygotowania jej do spożycia. Awaryjną kuchenkę na przykład. Wreszcie ostatnia trójka, o której ktoś mógłby powiedzieć, że jest dodana trochę na siłę, mianowicie, że człowiek może przeczekać, przeżyć, przetrwać trzy miesiące bez kontaktu z innymi ludźmi. I o co tutaj chodzi? Chodzi o kontakt z bliskimi. Każdy z nas ma kogoś bliskiego. Matkę, ojca, rodzeństwo, przyjaciół. No prawie każdy. Są ludzie, którzy są sami jak ten palec na tym świecie i ja im strasznie współczuję, bo możliwość pogadania z kimś jest naprawdę bardzo cenna i bardzo ważna dla naszego psychicznego zdrowia i dla naszego psychicznego bezpieczeństwa. Już nie mówię nawet o psychicznym dobrostanie. Chodzi mi o to, że jak się nie ma kogoś, dla kogo moglibyśmy żyć, to nam się tego życia odechciewa. Dziś i w sytuacji awaryjnej będzie tak tym bardziej. A zatem, patrząc na ten priorytet, po prostu starajmy się o metody komunikacji, ale nie tylko z bliskimi, najbliższymi, lecz także komunikacji z innymi, w sensie zdobywania informacji o tym, co dzieje się na świecie. Jakieś radio, które będzie pozwalało Ci w tej Twojej głuszy słuchać programów radiowych i mieć poczucie, że jest wszystko mniej więcej dobrze, albo że sytuacja zmierza w dobrym kierunku. Jak sobie będziesz raz na tydzień odpalać to radio i wreszcie w którymś tam tygodniu usłyszysz, że sytuacja wraca do normy, gwarantuję Ci, że da Ci to dużo lepszy nastrój i zacznie Ci się bardziej chcieć żyć, niż gdybyś tej możliwości komunikacji czy możliwości łączności nie miał. Jakie są wnioski z zasady trójek w nowoczesnym survivalu? Ano takie, że o pewne rzeczy trzeba zadbać wcześniej, prędzej i bardziej niż o inne. Co mam przez to na myśli? Wyobraźmy sobie sytuację, że budujemy sobie zestaw ewakuacyjny, budujemy zestaw do ucieczki z domu do takiego miejsca jak to, na działkę. I zakładam, że będę tutaj jechał rowerem. Mam tutaj do przejechania sto kilometrów, zajmie mi to dwa dni, będę musiał spać po drodze. Niezależnie od tego, jaka będzie pogoda, muszę te dwa dni przetrwać. Patrząc w kolejności tego, co jest dla nas najważniejsze, potrzebuję najpierw ochronę dróg oddechowych, żeby w czasie przemieszczania z punktu D do punktu E, dom, punkt ewakuacyjny, nie zatruć się na przykład. Potem potrzebuję zadbać o odpowiednią odzież na każdą pogodę, która możemy tutaj spotkać, na tym rowerze, na trasie i o schronienie, żebym mógł w razie tej sytuacji awaryjnej przeczekać jedną noc, a może nawet dwie, a może nawet trzy, jeśli będę musiał gdzieś jechać naokoło, w zdrowiu, nie ryzykując, że zamarznę. Czyli muszę mieć coś, co pozwoli mi to schronienie zbudować. Wreszcie potrzebuję wodę. Potrzebuję wodę na dwa dni, co najmniej, a najlepiej jeszcze sprzęt do jej uzdatniania. I potrzebuję wiedzieć, skąd tę wodę mogę zaczerpnąć, żebym nie musiał wieść na plecach czy na rowerze, nie wiem, piętnaście litrów wody. Wreszcie potrzebuję żywność, ale jak już będzie brakowało mi miejsca w plecaku, to ta żywność jest mniej istotna. Tak samo jak to ostatnie na końcu radyjko, krótkofalówka. No, fajnie by mieć kontakt z bliskimi, to nam może bardzo pomóc też uzyskać bezpieczeństwo w czasie tej ewakuacji. No, jak będziemy musieli się zaopiekować grupą ludzi, no to uciekając w grupie, jak się zbierzemy wszyscy, korzystając z tych krótkofalówek, to będziemy na pewno bezpieczniejsi, więc tutaj można byłoby troszkę zmienić ten priorytet. Ale jeśli czegoś mielibyśmy nie brać, to właśnie raczej żywności, bo po dwóch dniach jazdy na rowerze nikt z głodu nie umrze. No dobra, no nie, nie mogę powiedzieć, że nikt, no prawie nikt, prawie na pewno nie umrzesz, nie mając żywności przez dwa dni. A nie mając wody przez dwa dni, no to już może też nie umrzesz, ale będzie ci bardzo trudno tego drugiego dnia uciekać. Zwłaszcza w pogodę, która będzie tego, te, te, te wilgoć, tę wodę z ciebie wyciągać, czyli w upał albo w mróz. I nie, nie zawsze jest tak, że jak jest mróz, to jest też śnieg. W Polsce zimy są popalone. Może być śnieg i błoto, w sensie plus dwa stopnie, a może być mróz i, i zero śniegu. I tak przez sześć tygodni na przykład. Także wiecie, no trzeba uważać, nie? Moi drodzy, z mojej strony to tyle. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tej zasady, wdrażania jej w praktyce, albo chcielibyście wiedzieć, jak zbudować własny plan przetrwania, no to piszcie albo w komentarzach pod filmem, albo piszcie na priv. Będziemy w stanie być może wam, wam jakoś pomóc. Może też ktoś inny odpowie na tak zadane przez Was w komentarzu pytanie.
Na koniec tradycyjnie chciałbym Was bardzo gorąco zachęcić do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, w szczególności tej playlisty, do wspierania nas na Patronite za pomocą tego przycisku, bo patroni dostają nasze filmy dwa dni wcześniej bez reklam i szereg innych korzyści. Oraz zachęcam również, proszę, abyście rozważyli możliwość zasubskrybowania naszego kanału za pomocą tego przycisku, aby nie przegapić kolejnych filmów, które dla Was przygotujemy. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć, cześć, cześć!